Czuwaj. Panie premierze, komendantka zlotu, harcmistrzyni Małgorzata Siergiej, melduje jubileuszowy zlot 30-lecia Związku Harcerstwa Rzeczypospolitej na apelu rozpoczynającym zlot.
Takie jest nasze życie. Każdego dnia musimy potwierdzać, druhny i druhowie, że idziemy właściwą drogą. Drogą, która we współczesnym świecie wymaga wielkiej odwagi, dyscypliny i sprawności. Różnych sprawności, które pozyskujecie, ale najbardziej wiedzy, kompetencji, nauki. Widzę wasze działania, doceniam je, cieszę się z nich. Polska jest z nich dumna. Wiem doskonale, że dla Związku Harcerstwa Rzeczpospolitej nasza ojczyzna to jest rzecz niepospolita. To jest rzecz wyjątkowa. I wdzięczny jestem wam za to, że takimi ideałami się kierujecie. I pod tymi sztandarami, w rytm tych werbli, niech wasza droga będzie może i kręta, ale niech będzie zwycięska.
Z perspektywy tych kilkudziesięciu lat, dokładnie 30 bycia w organizacji, myślę, że najważniejszą rzeczą jest to, że zbudowaliśmy takie więzi i takie relacje, że w tej chwili jako komendantka zlotu mam świadomość, że wokół mnie jest mnóstwo ludzi niezwykle szlachetnych, wartościowych, oddanych, takich, z którymi można zrobić zlot na 6000 ludzi.
Jestem córką Lutyka, jedynego syna Andrzeja i Olgi Małkowskich, który się urodził dawno temu, bo ponad 100 lat temu, już nie żyje tatuś. Babcia była osobą wielkiego serca, słuchajcie, i taki sam był Andrzej, bo innego by nie pokochała. Żyli wielką miłością do Boga, do przyrody, do siebie, do Polski.
Dla wszystkich członków ZHR, ale przede wszystkim tych na zlocie, żeby po pierwsze byli radośni, bo harcerstwo to jest radosne przeżywanie życia, żeby stawiali sobie właśnie wysokie wymagania, żeby wchodzili na takie turbacze i nie bali się tego, że tam trzeba wchodzić, bo po to Pan Bóg góry stworzył, żebyśmy się na nie wspinali, a więc wyzwania. No, następna rzecz to braterstwo, przyjaźnie. Trzeba tutaj szukać bratnich dusz i tych bratnich dusz jest więcej. No i wreszcie no, świadomość, ku czemu to wszystko, ku czemu to wszystko, to znaczy, abyśmy się wszyscy razem lepiej rozwijali, bardziej przyjaźnili, a więc braterstwo, służba, praca nad sobą, no to, co jest zadaniem harcerstwa i tego życzę i tym, którzy tutaj obozują, tym kilku tysiącom harcerek i harcerzy i tak samo tego samego życzę tym, którzy nie przyjechali na zlot.